No cześć, witajcie panowie i panie. Ten piękny, mroźny dzień. Jest godzina piąta piętnaście rano. Jadę na rozładunek. Wczoraj wieczorem pojechałem, się załadowałem. Oczywiście ze względu na to, że jest tak zimno, jeżdżę tutaj w okolicy, nie wyjeżdżam nigdzie daleko. Kręcę się tylko po mieście, stówka, dwie, trzy stówki i, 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 i tyle. Więcej nigdzie nie wyjeżdżam, czekam, aż się po prostu y, zrobi ciepło. Kurewsko zimno, dlatego nie mam zamiaru się nigdzie po prostu ruszać. Poczekam na lepszą temperaturę i wtedy, wtedy y, po prostu pojadę. No nie, no już w tym tygodniu pojadę, bo już będzie ciepło, ale na dzień dzisiejszy to mówię, jest tak kurewsko zimno, jest minus, minus sześć Fahrenheita w tej chwili, nie? Także pokażę wam teraz mój ładunek, bo mogę wam pokazać. Zobaczcie, jak, jak kurwa ten, jak Amazon, nie? Jak Amazon, jeden funt. Wziąłem z lotniska i z tym jednym funtem jadę, jadę na rozładunek, nie? Czy kurtka, czapka, inaczej żonka by z domu nie wypuściła. Wiemy, że wyglądam jak pizza, no ale to na to poradzę, no. Taki się udał dla mamy i dla taty, nie? Dobra, ciszej trochę, nie hałasuj. Fena tak hałasuje, zmieniłem to fenę, jest taka dupna, że masakra. Samochód niedogrzany, cały czas. Kurde, miałem karton włożyć na przód, no ja pierdzielę. Miałem przykryć trochę chłodnicę, zapomniałem. Mam jakiś karton w samochodzie? Nie mam kartonu w samochodzie, żeby to zrobić. A. Koniecznie muszę dzisiaj włożyć ten karton, nie? Zawsze to w środku będzie cieplej. A temperatura mi pokazuje na wyświetlaczu taką samą w środku, także nie ma ta skalowego takiego, no, cyfrowego, żeby pokazał, jaka jest temperatura, tylko jest kurwa high i cold i tyle. I, a jest teraz po środku. Nie? Dupa, dupa, dupa. Tak wygląda Ośka w Des Plaines w stanie Illinois.
Jest trochę śniegu. Śniegu nie jest dużo, nie? Drogi są tak nasolone, że są aż białe. To jest normalne. No i ciemno, nie? Jeszcze ciemno. Appointment mam na ósmą, będę tam siódma, siódma trzydzieści, bo jeszcze zatankuję się po drodze, nie? Nie ma co, wiecie, nie ma co się śpieszyć, nie? Piąta dwadzieścia, a już ludzie do pracy jadą. Nie tylko ja pracuję, nie? I-Pass jest, jest. Teraz te I-Passy mają zmienić na highwaye, mają jakieś naklejki na szybę dawać, kurde. Wiecie, wszystko aby taniej, nie? Wszystko aby taniej. Ja powiem wam dlaczego, bo ja mam dwa samochody i jeden I-Pass przekładałem z jednego na drugi samochód. Tak teraz będę miał naklejkę na szybie, nie będę mógł przełożyć, nie? Ups, komuś coś się wydarzyło. State Police. Na State Police to w większości mają uprawnienia właśnie do kontrolowania tych ciężarówek i robienia właśnie inspekcji D O T, bo zwykły krawężnik nie może tego zrobić, nie ma takich uprawnień. No i już jestem na dziewięćdziesiątce, zobaczcie, puściutko, bo rano, nie? Dobra, zobaczymy, jakie średnie zużycie paliwa mamy w tej chwili. Dystans, average, economy, piętnaście i dwa, czyli pokazuje tak jak normalnie. piętnaście i dwie dziesiąte mili z galona, nie?
No, tutaj już jest lepiej. Średnia piętnaście i dwa. Tutaj mam trzynaście i jeden teraz. Odpuszczę gaz, to mam trzydzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, a dodaję gazu i już spada. dwanaście i dziewięć, dwanaście i cztery, dziesięć, dziewięć, sześć. No zimno, jest strasznie zimny samochód. No teraz mam osiem i dwa galony z osiem i dwa mile zrobię z galona, nie? Wiecie, kiedyś jechałem do Chicago, do Wisconsin, chyba ze trzy lata temu były, było też tak piekielnie zimno. To mi się skala na termometrze w samochodzie skończyła na minus. Ale wtedy kupę samochodów zamarzło. Ja nie mówię o, o benzynie, nie mówię o tym, co ja jadę, tylko mówię o samochodach tych, o, o, o dieslach, o ciężarówkach, nie? Że ciężarówki potrafiły w trakcie jazdy zamarznąć. Ja wtedy do, do, do Wisconsin jechałem, tak, Wisconsin. Też to nie, niedaleko tak jeździłem, nie? Wtedy brat zamarzł, jego kierowca zamarzł. W trakcie jazdy. Mój kierowca wtedy miał podwójne ten, podwójne dziewięćset jedenaście wlał do zbiornika, mu się nic nie stało, nie? No ale mróz był nieprzeciętny. Jechałem w kurtce, tak jak teraz, jeszcze bluzę nałożyłem, yy, drugie skarpety nałożyłem, wiecie, bo tak zimno było, tak zimno, ta, takie zimno było, no. A teraz jadę w kierunku na Rockford, w kierunku na Fargo. Po drodze mam, no, mam sto trzydzieści siedem mil z domu, nie, zawiozę tą paczkę. I tyle, no. Idzie kolejny na highwayu. Dzisiaj mówię, dzisiaj będzie dużo tego. I cały czas jest dużo w te mrozy. Następny trok spierdzielony. Ale dziwne, że drugi bobtail.
No, następna ciężarówka stoi, a ten to może tylko na siku. No, drogie auta pojechały. Nie, ja jadę sześćdziesiąt pięć, nie śpieszę się, nie śpieszy mi się, nie lecę na wariata, nie, no po prostu nie muszę, nie. O ty skurwysynu, no nie, no tego tu ty mi nie, tego tu tak ty, ty mi jechać nie będziesz, nie? Chcesz się bawić w prędkość? Masz prędkość, to teraz kurwa będziesz za mną jechał. Też ci kurwa drogę zajadę. Że widzicie tablice świetlne, no i nie przeczytacie, tablice świetlne cały czas pokazują o obostrzeniach, że jest kurewsko zimno, a już mi zrobiło się minus dziewięć Fahrenheita. Jeszcze ten wiatr, najgorszy jest ten wiatr, ten wiatr podbija tą temperaturę strasznie. No i więc, panie i panowie, godzina siódma trzydzieści. Dojeżdżam już, a jaki ładny przylizany. Dojeżdżam już do, jestem już w Madison. Zimno jak skurczysyn, minus jedenaście Fahrenheita. Zostało mi trzy i sześć dziesiątych mili i jadę sobie powoli. Zaraz powinienem być na miejscu.
I kolejny ładunek będzie przewieziony, nie? Oczywiście mogłem wziąć mniejszy samochód i pojechać osobówką z tą paczką, ale jakbym coś trafił, to wiecie, potrzebny będzie większy samochód, więc co by było gdyby, nie? Takie gdybanie, no. Pogoda jest naprawdę fajna, oprócz tego mrozu. Kurde. Zaś, zaspy śniegu są. <laughs> Nie byłoby inaczej, nie? Trochę lodu teraz. No, tutaj nikomu nie chciało się odśnieżać, nawet solą posypać, nie? No, czuję, jak mi dupa ucieka, wiecie? Tu gdzieś mam skręcić. No i szukamy tego miejsca. Pójdę z paczką jak dostawca z poczty. Jak porządny listonosz. Nie no, w ogóle tutaj nie odśnieżane jest. W ogóle tutaj tylko śnieg jest tu jeżdżony, nie? Nie no, odśnieżane było, bo jest, e, bruzda jest na tym, na, na poboczu, nie? Ale, ale, ale. To gdzieś już tutaj ma być.
Chyba następny budynek. Tak, to ma być tutaj. Pokazuje mi, że wjazd ma być gdzieś tu. Mam tu objechać. Tu mam wjechać. Tak, tak, tak. To już jestem na miejscu, tylko muszę teraz znaleźć receiving. Tu są jakieś daki. Receiving. No, widzieliście pana w czapeczce, nie? To wam pokażę właśnie teraz drugą aplikację, nie? Właśnie tą, która też mnie śledzi. I jak widzicie, to, że się załadowałem i tak dalej, wszystko na zielono. Jeszcze tutaj już, że przyjechałem, też się zaznaczyłem na zielono. No i co mi zostało? Zostało mi teraz zaznaczyć to ostatnie, że complete, no ale niestety jeszcze jest zamknięte, muszę, muszę trochę poczekać do ósmej, także kurde. Ach, to nic, szukam jakiegoś ładunku w tej chwili. Czapka na łeb. Samochodu nawet nie będę gasił, kurde. Więc nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, tak wygląda, tak wygląda silnik, po prostu jest cały zapieprzony olejem. Oczywiście z góry.
Tak wygląda od dołu. Wszystko mokre, wszystko kurde w oleju. Cały ten. Aż tutaj zobaczcie sople. <laughs> Sople ciekły z olejem, nie? Także jestem w dupie, muszę sprawdzić olej. Muszę sprawdzić poziom oleju. No i jadę do warsztatu, nie? Tak jak mi gostek powiedział, nic innego nie zrobię, no. Także biorę się za olej. Jest piekielnie zimno, minus osiem. Także zdarzyło mi się to nieszczęście. Rozpieprzył mi się silnik. Czy nie silnik, tylko chłodniczka ta. Ta chłodniczka jest plastikowa. Wiedziałem, że ją trzeba wymienić. Ciekło stamtąd, ciekło. No, nie ciekło, tylko pociło się, nie? A jak wymieniałem świecę, miałem zdjętą tą czapkę, miałem wszystko zrobione, to tylko mówię, to dodatkowe cztery chyba śruby, nie? No i sto osiemdziesiąt dolarów ta chłodniczka. Nie zrobiłem tego, nie pomyślałem generalnie o tym. Liczyłem, że jak będzie cieplej, to to zrobię, no ale cóż. Teraz zostało mi tylko tyle, tuć do warsztatu, postawić samochód, zrobić, naprawić, bo się nie da jeździć, nie? Oczywiście mechanik mnie ostrzegł, że najlepiej to by było go stołować, nie? Ale to... Albo kupić butelkę oleju i powoli jechać, więc ja wybrałem tą drugą opcję, kupiłem butelkę oleju i jadę. Nie wziąłem pod uwagę tego, że w mróz mi to pieprznie, nie? No a tym bardziej, że tutaj ta chłodniczka jest, yy, to jest dwa tysiące pierwszy rok i w tym roczniku ta chłodniczka jest plastikowa z dodatkiem góry aluminiowej, a znowuż starszego typu były całe aluminiowe. No, ja akurat będę miał założoną teraz starego typu całą aluminiową od starszego modelu. Także o tyle dobre, no niedobre jest to po to, tylko tyle, że trzeba jechać na warsztat, nie? I to jest styczeń i teraz jechać. Ale cóż, tak to się odbywa. Także mechanik mi doradził, żeby, mówię, kupić olej i powoli jechać do niego. Staram się nie przekraczać sześćdziesięciu, Duję tam i zobaczymy, zobaczymy co, co z tego wyjdzie, nie? Tak, bo mówił mi, żebym przyjechał wieczorem, ale przyjadę teraz wstawić samochód do warsztatu na wieczór, z rana mi zrobi i będę miał po problemie, nie? To tyle, że parę złociszy, e, no, mniejszy, nie? A nie uda mi się po prostu tego samemu zrobić, bo yy, no, dlatego, że yy, o, zobaczcie, jak się złożył, nie? Jak się trok złożył. Nie uda mi się tego samemu zrobić, dlatego że jest po prostu za zimno i mogę połamać te wszystkie inne plastiki, które będę, które będę, yy, muszę ściągnąć, prawda? Także nie będę ryzykował. Zresztą jak ja wytrzymam, kurwa, robiąc to przy temperaturze minus tam dwadzieścia, dwadzieścia dwa Celsjusza. Bez sensu, nie? A nie będę czekał półtorej tygodnia, aż się zrobi cieplej, żeby to po prostu naprawić. Jadę na warsztat i tyle. Patrzcie, jak w Chicagolandzie można jeździć. I nikt do tego się nie przypieprzy, widzicie? Wiezie normalnie gamołę, kurwa, lodu na tym. Dosłownie bałwana na górze, nie? I jedzie, nie przejmuje się tym. Jest okej, nie? Komuś to się spieprzy, to jest jego problem. Nie tego kierowcy, który to wiezie. Bo on pójdzie w zaparte, że to nie jego wina. <laughs> I jeszcze troszeczkę, i jeszcze momencik, i zaraz będę u swego wybawcy. Wybawcy, kurde. Tutaj już niedaleko, już widzę, już widzę. No, przejechać te światła. I jestem, proszę Państwa, jestem. Samochodów pełna jarda. I ja też już jestem. Bryk. I przyjechałem. Zobaczymy zaraz, co będzie. Idę do środka.